Cześć, witam na kanale, z tej strony WojSIM, a to jest kolejne spotkanie z grą Cities Skylines. Po ostatnich kilku odcinkach z głównie budowy infrastruktury drogowej, czas na budowę w końcu jakiegoś miasta. Więc od czego sobie zaczniemy? Myślę, że zaczniemy od na pewno przedłużenia tej drogi, która będzie drogą tutaj główną taką, poza tamtą oczywiście, już normalnie na ziemi. Powłączam też te wszystkie przyciągania i możemy sobie teraz coś takiego tutaj zbudować. I w jedną, i w drugą. Zobaczymy, co tam w drugą dalej będzie. Ok, no i teraz trzeba by było jakoś te tereny zagospodarować. Czyli na przykład bierzemy sobie coś takiego. No i bierzemy jakąś drogę, która by od tego odeszła. Myślę, że troszkę dalej, na przykład coś takiego. I teraz po prostu byśmy tutaj zaczęli budować jakąś taką strefę. Na razie taka zwykła strefa, ponieważ ta strefa miała być właśnie taka bardziej strefa rekreacyjna, jak również docelowo będzie tutaj ta wyspa taka, którą sobie zostawiam na koniec serii. To będą takie właśnie dwie strefy bardziej wypoczynkowe, mieszkaniowe, ale takie bardzo właśnie wypoczynkowe, takie bardzo rekreacyjne. Na razie zrobimy sobie coś takiego i zaczniemy tu budować jakieś pierwsze bloki. Zapotrzebowania na bloki nie mamy, no ale od czego jesteśmy, żeby je delikatnie napędzić. Bez przesady, ale delikatnie, żeby było. I teraz co? Zaczniemy sobie od budowy czegoś takiego na przykład w tej okolicy. Myślę, że dosyć delikatnie można by było tutaj zacząć coś zabudowywać, ale nie za bardzo. Na razie coś takiego. I chciałbym, żeby też w tej dzielnicy powstawały wieżowce. To już chyba jest tutaj zaznaczone te wieżowce. Są, tak, bo ja sobie to zaznaczałem poza odcinkiem. Chyba, albo może przy was nie pamiętam, ale nieważne. I zrobimy troszkę, może inaczej. Zróbmy po prostu takie wieżowce pomiędzy tymi blokami. Czyli na przykład teraz tutaj by było coś takiego na przykład bardziej biurowego. I też o, na biura nieco bardziej zwiększę zapotrzebowanie. I na te może też. Bo widzę, że to... Aha, bo to jest zablokowane. Trzeba to odblokować i teraz powiększyć. I zablokować. Potem na przykład coś takiego w tej okolicy i znowu resztę malujemy na taki kolorek. Nie do samej drogi, ponieważ tutaj powstaną sklepy wysokiego zagęszczenia. Coś takiego. Z tej strony kolejne bloki, myślę. A może na przykład na tym skrzyżowaniu jakiś taki mały plac zabawy powstał. Ok, na przykład coś takiego, żeby ich tu bardziej właśnie zachęcić. Co jeszcze? Na pewno przydałaby się jakaś szkoła średnia, którą myślę, że też można by ustawić. Może nie obok tego placu zabaw akurat, ale na przykład jakoś tutaj. W tej okolicy myślę, że byłoby to dobre miejsce. Na tym łuku. Ok, coś myślę, że takiego jak najbardziej tu będzie właśnie pasowało. Taki budyneczek. O, woda. Woda jest kolejną rzeczą, ale woda widzę, już jest delikatnie jakoś podciągnięta. Bo też sobie coś to poza odcinkiem już kombinowałem, ale to trzeba wywalić i to trzeba jeszcze raz na nowo zrobić, bo to jest brzydko.
Ta woda się do niczego nie nadaje, tak podciągnięta, więc musimy ją podciągnąć bardziej pod drogą, czyli tak. I teraz bardziej na przykład jakoś tutaj. Potem tu i tu. Tu widzę, że dzisiaj ma problem z wyjazdem, jest tutaj. To trzeba też go naprawić, żeby dało się tu w ogóle wjechać. Okej, zadziałało. Teraz już powinni móc tutaj w ogóle wjechać wszyscy. Ktokolwiek będzie chciał, powinien już teraz mieć możliwość wjazdu tutaj na te nasze urocze węzły. No i zobaczcie, jak to się fajnie właśnie wbudowało. Właśnie takie całkiem fajne, wiecie, że w okolicy są wieżowce, ale też są zwykłe budynki. Tylko czemu te kratki? Halo, halo. Chociaż, czy to będzie jakiś błąd, że się tu budują? Niech się budują w sumie, czemu by nie? Może dalej już przy tej głównej nie, ale dotąd jeszcze mogą na przykład. Okej. Od tyłu może też wprowadziłbym jakąś drogę, tylko na przykład takie coś. Znaczy mamy takie coś, co by było węższe troszkę. Poczekaj, co ja tu mam? Na przykład coś takiego, co to by było? To jest takie właśnie duże, a na przykład to? Też jest takie wybitnie duże. A tutaj? To jest w ogóle jednokierunkowe, świetnie. A te drogi są szerokie chyba. A to? O, to jest takie właśnie wąziutkie, idealne tam. Czyli tą drogę sobie weźmiemy teraz. I to przerobimy na tą. Okej. Tu jakoś bym musiał wyjść, ewentualnie moglibyśmy iść troszkę dalej. Bardziej tutaj, ale też bez wyjścia. Jeszcze tak i jeszcze na przykład kawałeczek. Wszedłbym bardziej w te kratki. Okej, coś na przykład takiego. I tu od tyłu też myślę, że jakieś bloki jak najbardziej mogłyby jeszcze stać. Tutaj może właśnie nie, tutaj bardziej jakieś sklepiki, myślę, to by tutaj lepiej tą przestrzeń nam wypełniło. Może jeszcze bym dał jakieś ogrodzenia w tej okolicy. Tylko może bez przyciągania akurat ogrodzenia bym chciał. Tylko po prostu tak zwyczajnie tutaj kawałek takiego ogrodzenia bym po prostu przeciągnął i tyle. Żeby nie było tutaj możliwości wejścia i na przykład jeszcze byśmy kawałek stąd dalej poszli tutaj. Potem jakoś tu i na przykład jakoś tam dotąd, o. Żeby jednak to było i tam dalej zobaczymy na razie. Na razie zróbmy tutaj ogrodzonko po prostu i tyle. No i okej. Coś tu powoli zaczyna żyć. Czy jakieś samochody w ogóle tędy jeżdżą, czy oni tutaj, nie wiem, nie mają wjazdu, czy co? Tu już widzę, że jakieś jeżdżą. Na razie po prostu mamy za mało pewnie trochę tych ludzi, więc zaczynamy większą rozbudowę. Sklepy się nie chcą budować, delikatnie tutaj też podciśniemy to zapotrzebowanie, żeby to jednak było. I żeby oni się tutaj też śmiało budowali. Okej, czas na jakąś komunikację miejską. Myślę, że na razie taka pierwsza linia też zapewne jakaś zajezdnia by się przydała, ale to bardziej z tej strony bym chciał. Tutaj raczej, chociaż tutaj też mogłoby być apartament, najwyżej gdzieś sobie to postawimy. Na razie proponuję może zajezdnię gdzieś po prostu przy głównej drodze. Będzie najlepsza opcja, myślę. I teraz weźmiemy Sobie. Mam nadzieję, że ten autobus nie postanowi teraz wyjechać. I na razie zrobimy sobie taką prostą linię, która ma nam tutaj, o, nawet nie tu wjechać. Na razie taka prosta linia, która po prostu będzie jakoś tu sobie jechała. O, żeby cokolwiek tu jechało po prostu i tyle. To jest jakieś tam na razie takie dziwaczne połączenie, bo to pewnie jeden autobus będzie jeździł. I oczywiście, że ma być jeden, tylko żeby to był jakiś sensowny pojazd. Może niech tu jeżdżą na przykład takie, o, Urbino trzeciej generacji ze Świerklańca i niech to będzie numer 118, to już jest, to jeszcze chyba nie jest zajęty, tak mi się wydaje, więc niech jeżdżą. To jedzie jakiś inny zupełnie. Aha, to na 118 jedzie, okej. Na razie może nikogo nie będzie woziła, ale zaraz wam powiem o jakim transporcie mówiłem w ostatnim odcinku. Dobra, teraz tak. Idąc dalej, można by też coś takiego zrobić tu, taki wjazd. Więc właśnie tutaj od tyłu. Tylko tym, że znowu muszę włączyć przyciąganie z tego co widać, okej. Właśnie tutaj od tyłu też mamy troszkę miejsca na taką, o. Tylko też, może bez jednak przyciągania tego, ponieważ chciałbym tutaj wybrać dowolny węzeł. O właśnie. I jeszcze na przykład w tej okolicy zrobiłbym jakieś na przykład takie, o. Kilka właśnie takich bloków też mogłoby się postawić, żeby właśnie ta zabudowa była troszkę gęstsza. Okej. I teraz mogę wam powiedzieć, o czym myślałem, tylko najpierw muszę jeszcze chyba jakąś wodę tu przeprowadzić. Dobra, jak na razie będzie coś takiego, to chyba jest na razie jedyna rzecz, która jest potrzebna. Myślałem nad przeprowadzeniem tutaj kolei jednoszynowej. Tak, kolei jednoszynowej. Motyw, który już u youtuberów się na pewno pojawiał, czyli takie tory pomiędzy właśnie... Tory pomiędzy drogami. Myślę, że to jest całkiem fajny pomysł. Na razie zrobimy sobie taki teścik, czyli postawimy sobie jedną stację, bez drogi oczywiście, bo drogę już mamy, idealną mamy szerokość. Ja bym to postawił może do tej drogi, niech będzie do tej, bo do tej po prostu mamy budynki teraz jakiekolwiek. I idziemy sobie teraz dalej. Tylko tak, jeżeli filar jest potrzebny do wycięcia, wycinamy go, tylko bym wolał jednak, żebyś tymi przyciągał do kątów prostych. O! Ten filar, tylko pytanie brzmi, czy to jest wystarczająca wysokość. No właśnie, tego to nikt nie wie. No i trzeba po prostu sprawdzić. Na razie drugą stację postawimy tak teoretycznie tutaj. To jest oczywiście tylko teoretycznie, docelowo ona będzie pewnie gdzieś indziej, ale na razie po prostu musi być tutaj. I teraz połączymy je jakimkolwiek pojazdem. Halo? Co tu się stało? Ja coś tu jeszcze muszę stawić? Nie, no nie muszę nic. Aha, bo tu się coś nie połączyło, czy co? Moment, jeszcze raz. Raz.
Trudno się nie chce złączyć, co to jest za blisko, czy co? Też masz tu dojście i ty masz dojście, o co chodzi? To są tory jednokierunkowe czy dwu? Nie, no dwu. Bo jedno byłoby takie. Pojedyncze, to mamy podwójne. To o co chodzi? Moment, jeszcze raz. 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 I co? Tu jest coś nie tak? Moment, przecież to wszystko się powinno łączyć pięknie, ładnie. Tutaj też z tą stacją. Ja wiem, może to są rzeczywiście jakieś za krótkie odległości, a przecież to by było bez sensu. No ale dobra, możemy spróbować inaczej to im zrobić. Spróbujmy to im zrobić dalej po prostu. I tak docelowo ta stacja będzie pewnie gdzieś w tej okolicy. Bo taki jest plan, żeby stacja docelowa była gdzieś tutaj, po prostu. Bo wcześniej nie ma potrzeby, a dalej też nie ma co kombinować. I teraz tak, to by trzeba było usunąć. Bo tutaj jest teraz jakaś taka niepotrzebna nam nikomu rzecz. To stąd. I to też nie chcę dociągnąć niby co, o co tu chodzi. Ktoś rozumie to? To jest linia kolei jednoszynowej. Czy ja zrobiłem dobre tory? No zrobiłem dobre tory, przecież to jest ta sama stacja. O co wam chodzi? Nie pasuje wam może, nie wiem, może macie tu jakąś kolizję, może to jest za nisko, przecież to nie na pewno tak nie działa, no ale spróbujmy. Jakby ten słup usunąć, bo ten słup tak czy siak pójdzie do wywalenia. Chociaż nie musiał iść. A ten też pójdzie. I co teraz będzie nagle lepiej, czy co? Chyba że ta droga nie ma, nie wiem, dojazdu, o co chodzi? Raczej nie o to, ale dobra. Spróbujmy. Taki coś. I co teraz? Poczekajcie, sprawdźmy to. Dalej nie chcę. Ale i o co sobie chodzi? Nawet ja tego nie jestem w stanie zakumać. Czy coś tu to po prostu jest nie tak, czy co? Bo kolei linowej nie będę robić. Taksi, autobusów wycieczkowe, co tu jeszcze jest. Obszar lotniska, transport powietrzny, statek, tu już nic innego nie ma. No muszę to zrobić, tyle. W sensie muszę, no. Miał być fajny ten, ale widzę, że coś tu nie działa. Moment, bo za dużo tych linii jest. Kombinujemy. Alpejskie jakieś kombinacje dziwne. Czemu jakiś autobus w ogóle jedzie? A, bo 118 robi teraz jakieś dziwne pętle. Już masz tu tylko jeździć, to ja nie rozumiem, jaki jest problem, ale okej. Nie, połączcie się. Z wodą, wodociągami w sensie tutaj. Czy mamy z tym problemy jakieś? Chyba tak. No właśnie. Możemy mieć delikatne problemy z tym, że już za mało ścieków po prostu jesteśmy w stanie obecnie wydalać. Więc w związku z tym, że wydalamy obecnie za mało ścieków, to musimy troszkę tą liczbę zwiększyć i przez to uważam, że zrobimy tutaj takie miejsce do pobierania właśnie wody. Tylko gdzie tu mamy to miejsce? Tutaj gdzieś pewnie. O, tutaj.
Proszę bardzo, prądu nie będzie, oczywiście, znam to. No ale na szczęście na prąd też mamy swoje rozwiązania, po prostu robimy takie budyneczki podziemne i tyle. Proszę bardzo, wszystko jest, powinno być podpięte. Mnie interesuje, czemu ta kolejka nie działa, no ale o co tu chodzi? No nie wiem. Czy tu jest coś nie tak? Pokażcie mi to. No jest, przecież można się rozpędzić chyba, no przecież jest wszystko ok. Chyba że nie wiem, może to trzeba jeszcze raz wyburzyć, może coś tu jest jednak nie tak postawione. Spróbujmy. Proszę, jeszcze raz to mogę wyburzyć. I proszę bardzo, jeszcze raz to mogę w jednym nawet kawałeczku zbudować, bo chyba tak będzie najprościej. Raz, dwa. Czy teraz to zadziała chętniej, czy też dalej nie? O, teraz pójdzie, dobra. Pokażcie mi, czy ta kolejka to będzie dawała radę. Czekajcie, bo nie widziałem tego. Bo jeszcze raz mi to pokaż. Czekajcie, ja sobie spowolnię czas. Daję radę chyba jeszcze, sprawdzimy to zaraz. Daję radę na styk, ale daję radę. Można by było ten most delikatnie dosłownie podnieść. Ale to tak dosłownie raz, dwa, trzy podniesienia. I teraz ten punkt jeszcze dodamy do wysokości obiektu tego punktu. O! Czyli oba punkty delikatnie podniosę. I coś takiego powinno jak najbardziej działać. Dobra. Więc mi się wydaje, że to będziemy mieli załatwione. Teraz jeszcze oczywiście jakieś tutaj by się przydały takie budynki, ale mam nadzieję, że to po prostu na razie ktoś przyjedzie. Jeśli chodzi o takie budynki jak cmentarz, to można by to postawić, ale nie wiem, czy nie po tej stronie, chociaż na razie mamy po tej, więc postawmy na przykład gdzieś tutaj taki cmentarz i tyle. I będziecie mieli, na razie nic innego tutaj nie zrobię. Ale okej. Teraz tak, oczywiście to jeszcze bym przerobił, bo tutaj nie może tak być, że wy sobie parkujecie, kiedy chcecie, robicie z tym, co chcecie. Proszę, nie parkować mi w tym miejscu, bo to nie jest parking darmowy, tylko to jest normalny ten. No kolejka na razie może nie będzie przynosiła zbytnich efektów, ale to po prostu chodzi o to, żeby na razie jeździła i tyle. Dobra. Ja myślę, że czas na rozbudowę dalszą tego naszego miasteczka. Tylko teraz jakie tutaj drogi były? Takie zwykłe chyba, co? Tak, takie zwykłe. Jedziemy teraz dalej. Z tą drogą pojedziemy sobie tutaj. Natomiast z tą szeroką drogą zastanawiam się teraz tak. Czy jedziemy dalej w tamtą stronę, gdzie w ogóle są jakieś dzikie problemy znowu. I to głównie przez to, że mamy, nie wiem, za mało tych krematoriów, czy o co chodzi, przecież ich jest tak dużo, że powinni się dawać radę na spokojnie. Chyba że tu, nie wiem, cmentarz nie wyrabia, czy o co chodzi. Może być tak, że w tej okolicy jest za mało. Dobra, dostawmy trochę tych krematoriów.
Niech mają ich po prostu jeszcze więcej, niech tu z nich po prostu wyjeżdżają do granic. Nie wygląda wcale, jakby było potrojone. W sensie te drzewa wyglądają, jakby były potrojone ilość tam razy, ale to mniejsza o to. Dobra. I teraz tak, jak nieukończona linia, co znowu się z nią stało? Coś nie takie z nią? Jeździ, jeździ, o co tobie chodzi? Ma się dobrze, ma się dobrze. Nie, nie tutaj nie denerwuj mnie na razie. Ja was mogę się pozbyć. I jedziemy teraz dalej tutaj z rozbudową, bo coś by trzeba było postawić, więc proponuję więcej takich bloczków. Ale nie same oczywiście, ponieważ też można tu zrobić jakąś taką drogę, która by tutaj odjeżdżała. Która by na przykład nam dochodziła do tego lasu, ale nie wjeżdżałaby w niego jakoś bardzo. Następnie tą drogę sobie połączymy z tym, pojedziemy dalej. Ja zastanawiałbym się tutaj nad wstawieniem takiego parku, takiego właśnie placu przeniesienia, chociaż to mi bardziej by pasowało pod jakąś taką drogą z kątem, więc może nie to, ale postawiłbym za to tutaj właśnie taki plac Lazaret, czyli taki pierwszy budynek, tylko bardziej w tę stronę bym go postawił i już można by było coś tutaj dalej kombinować. Dobra, proponuję, żeby teraz jeszcze tylko to przedłużyć sobie i nie będzie wtedy problemów. Powinno to nam zaraz zacząć tutaj woda powinna zaraz zacząć wyrabiać. Ok, jeśli jeszcze są problemy ze ściekami, no to na razie tymczasowo też nie wiem, co ja mam z tym zrobić tak zbytnio. Moment. Co to jest? Duża wieża ciśnień. To jest do czego? Moment, moment. Na razie może nie wiem, nie będę. Albo jak chcę coś oczyszczać, mogę to przecież zrobić w tym miejscu zasadniczo. Tu, gdzie już to mam. O. Jakoś bardziej w tej okolicy. I to wtedy też będzie działało. I może jeszcze budżet na wodę po prostu powinienem dźwignąć do góry lekko. Może jest obniżony. Chociaż nie jest to 100% akurat. No to nie wiem. No ale mniejsza o to. Ważne jest to po prostu, że zarabiamy i tyle. No, nieważne jest to, jaki jest budżet. Ważne jest to, że po prostu teraz będzie lepiej. Okej. Więc ten autobus powinien tu w miarę jakoś zacząć sobie radzić. O, teraz widzicie, ma jakąś taką trasę w ogóle okrężną dookoła. Krąży to jakieś robi dziwadła. No ale okej, niech sobie robi na razie jak chce, jeździ. Mnie to na razie nie interesuje. Okej, mamy ten plac Lazaret. I teraz w okolicach tego placu Lazaret na pewno chcieliby się wybudować jacyś mieszkańcy z tej strony. No ale przy głównej drodze niekoniecznie, dlatego tutaj po prostu powstaną takie małe sklepy. Tutaj też mogłyby jakieś takie powstać. Umówmy się, że to będą po prostu sklepy z tymi zniczami różnymi i tyle. Natomiast za tym cmentarzem też już powstanie taka droga. Niestety do niego nie możemy przylgnąć drogi, więc po prostu to będzie trzeba zrobić kawałek za i ewentualnie teraz delikatnie to przenieść. Wywalić to, wywalić to.
Właśnie nie tak, bo ja bym chciał, żeby to biegło w ogóle zasadniczo równolegle. O, równolegle do tego cmentarza. Mniej więcej coś takiego byśmy zrobili i teraz można by to było jakoś tutaj inaczej. Jak z tej strony? Aha, tylko z tym, że to będzie biegło tak trochę pod kątem. Więc ja bym może to wydłużył i teraz niech to mi tu po prostu wejdzie w ten punkt 89 stopni, czyli delikatnie by się to zwężało. Więc nie podoba mi się to. Ja bym wolał, żeby to jednak szło pod kątem prostym. Więc może idźmy sobie stąd i po prostu teraz podepniemy się jakoś tutaj. O, idealnie coś takiego. Tylko z tym, że nie wjeżdżamy w tę drogę, bo ta droga jest do kasacji. I tutaj łączymy to teraz z tym. O, czyli to będzie wszystko teraz pod idealnym kątem prostym. Tu widzę, że mi się krateczki zepsuły, ale to spoko, bo tutaj będą sklepy, to tam sklepy mogą być dostosowane do wymiarów. Za zresztą też będą sklepy. Tu zrobimy całą taką okolicę w sklepach właśnie, niech one się tutaj budują. Ale okej, nie poprzestajemy na samych sklepach, bo czas też troszkę biur postawić. W okolicach szkoły średniej myślę jak najbardziej mogło być jakieś takie biuro właśnie, fajne całkiem. Wysokie. Ale okej, jak tam w ogóle z edukacją? No jest troszkę lepiej. Uniwersytet teraz nie wyrabia. Czy my w ogóle na edukację mamy zmniejszony budżet? Nie, już mamy podniesiony do... Czyli po prostu trzeba by było nowy uniwerek postawić, ale może uniwerek to postawimy w jakiejś formie jakiegoś kampusu. I tyle. Ale widzę, że też by chcieli troszkę parkingów tutaj mieć, więc można by może jakiś parking na przykład im teraz postawić tutaj. Może na przykład coś takiego większego. Medium parking garage. O. Coś na przykład takiego byśmy tu postawili. Żeby właśnie też trochę pasowało. Ale czy tu nie było takich parkingów jakichś z gry? Były przecież pewnie. Pamiętam, że ostatnio coś tutaj dodawali. O właśnie, są takie. Mały zdobiony parking, duży zdobiony parking, to też można by było stawiać oczywiście, ale okej. Co tutaj? Myślę, że z tyłu mogłyby być jakieś ścieżki, jakiś taki, wiecie, ala parczek, tylko taki niepisany. Bez przyciągania tych ścieżek. I bez też przyciągania z tej strony. Okej. Coś na przykład takiego. O, takie ścieżki dookoła można by było zrobić. I teraz po prostu zrobimy tu jakieś takie krzaczki na ozdobę. Tylko z tym, że krzaczki, a nie jakieś takie nie wiadomo co. Coś na przykład takiego, jakiś różanecznik pacyficzny niech będzie. Ale właśnie w linii chciałem. Mamy tu. Bez tego tak. Tylko bez tego jednego krzaczka, bo ten jeden krzaczek mi tutaj teraz zaburza wszystko. Ten jeden krzaczek idzie do kasacji. I ten różanecznik to miał być, nie? Jeszcze raz w linii prostej.
O, coś takiego na przykład. Dalej, idziemy sobie stąd tutaj. Teraz mniej więcej od tego krzaczka kawałek prosto, chociaż nie, to musiało być bardziej, że z tego krzaczka byśmy wyszli. I jakoś tak. Okej, teraz stąd byśmy po prostu podeszli jakoś tutaj. Coś takiego na przykład. Już to krzywo wygląda, nie, to mi się w ogóle nie podoba, bo tu mi się nie podoba. Tu musimy nieco inaczej to zrobić. Po prostu zróbmy to bardziej w ten sposób. Czyli stąd idźmy bardziej tutaj. I stąd po prostu taki jeden krzaczek tutaj. Ok, czyli coś takiego myślę, że bardziej już by wyglądało. Czy jeszcze jakieś coś? No myślę, że jeszcze jakieś takie drzewko charakterystyczne w środku, już bez tego moda żadnego. Takie właśnie drzewko jakieś charakterystyczne, ale coś większego, bo te kurduple to się do niczego nie dają. To też jest takie małe. To jest małe. To też jest takie małe. A to na przykład, a może coś z tych większych drzew, bo widzę, że tu to za dużo nie osiągniemy. Na taką palmę to może nie do końca. O! Taką wschodnią topolę, na przykład amerykańską, mogłaby myślę być. No i co tu jeszcze? Jakieś na przykład kamienie? O, niech będzie jakiś taki kamień właśnie na ozdobę troszkę. Kamieni też może inaczej troszkę powstawianych różnych, o. Niech będzie. I jeszcze do tych kamieni niech będą jakieś takie, o, zarośla właśnie gdzieś tutaj w tej okolicy, takie właśnie, wiecie, wspólnota mieszkaniowa nie do końca zadbała i właśnie są takie różne porozstawiane krzaczory właśnie i tylko, wiecie, takie ozdobione z zewnątrz, nie? Żeby ładnie się na to patrzyło, że jest troszkę zieleni. Tu nie mają wody, widzę, więc można to oczywiście przedłużyć taką rurencją. I można by było troszkę usystematyzować trasę tej linii, czyli zróbmy tak. Zróbmy przystaneczek w tej okolicy, na przykład jeden. I jedźmy na razie po prostu tutaj tylko do tej kolejki jednoszynowej i tyle. Tu przystaneczek byłoby najlepiej, ale tu się nie da, w związku z tym pojedziemy tu. I potem zawrotka tutaj. Czyli na razie po prostu taka jedna linia by była konieczna. Tylko z tym, że znowu mi tu wyjadą jakieś takie pierdoły. Jeden na razie autobus, żadnych kombinacji wielkich. I niech jeździ takie coś. I to niech będzie autobus 118, bo docelowo będzie mieć taki numer, tylko to jest po prostu chwilowe. Dobra, jak tam ta dzielnica, ile mi mieszka ludzi? 445 osób. Myślę, że na dzisiaj sobie taki stan tej dzielnicy zakończymy. Troszkę udało nam się zbudować, jakby nie patrzeć. No mamy taki początek, można powiedzieć. Mamy troszkę takich, wiecie, wieżowców, biur. Chociaż nie wszystko, bo na przykład to też jest biuro i jak widać nie jest ono wieżowcem. Ponieważ przypominam, że mam tu zaznaczony klaster IT, nie tutaj, tylko tutaj jest klaster IT, więc Powinno być troszkę więcej, ale jak widać nie zawsze jest. Nie będę na razie żadnej specjalizacji stawiać, ani niczego takiego, ponieważ uważam, że to jest bez sensu. Mamy pojazdy, autobusy, na razie taką jedną linię, która pewnie nikogo i tak nie wozi, bo nie ma jeszcze kolei, a kolej będzie gdzieś pewnie z tej strony bardziej. Ale to będziemy kombinować. No tutaj głównym środkiem transportu będzie kolej jednoszynowa, która jeszcze na razie jest w mocno okrojonej formule. Tylko na razie ma dwie stacje dla testów, żeby pasażerowie się mogli testowo przejechać. W następnym odcinku, myślę, zająłbym się bardziej budową tej stacji kolejowej. Troszkę oczywiście też rozbudujemy miasto, ale jednak stacja kolejowa byłaby tutaj priorytetem, żeby cokolwiek zacząć też budować. Na koniec jeszcze ustawimy tylko priorytet na tym rondzie. Ctrl, Shift, click. Proszę bardzo. I tym sposobem dziękuję Wam za dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że takie, no, początek miasteczka Wam się podoba. Mamy też oczywiście kolej jednoszynową. Proszę bardzo, tutaj pociążek śmiga, o. Proszę bardzo, jak głośno. Do zobaczenia. No i cześć.